Trzy, dwa, jeden, go. siedem prawy wzdłuż, trzy plus lewy. dwieście przez szczyt. Hamuj dwa plus prawy szeroko. sto pięćdziesiąt w lewą. siedem prawy. Hamuj trzy lewy. trzysta pięćdziesiąt mocno hamuj dwa minus prawy nawrót. trzysta pięćdziesiąt dwa plus lewy. Od razu, razu, razu. sto dwa plus prawy nawrót. sto. Hamuj trzy minus lewy z drogi. dwieście. Hamuj trzy plus lewy sto pięćdziesiąt. Hamuj trzy lewy prawy za wygrodzenie. sto pięćdziesiąt. sześć plus prawy koniec hamuj. trzy prawy szerzej. Do trzy lewy szerzej. sto do metalotna. Już.